Premiera drugiej części pierwszego sezonu Powstania Smoków już za miesiąc. Przypomnę tylko, że pierwszego października nowe odcinki zadebiutują w języku fińskim, a dwunastego października otrzymamy angielską wersję, choć to jeszcze może się zmienić. W związku z tym, że do premiery już coraz bliżej, wrzesień będzie bardzo obfity w różne przecieki. Dzisiaj przyjrzymy się bardzo szczegółowym opisom odcinka jedenastego i dwunastego i jak tylko je usłyszycie, to zrozumiecie tytuł tego filmu. Jednak zanim zaczniemy, to przypominam o subskrypcji oraz łapce w górę, jeśli ten odcinek Wam się spodoba. Odcinek jedenasty. Świątynia Smoczych Rdzeni. Ninja przyzwyczajają się do nowego, normalnego życia po zwycięstwie nad Imperium. Lloyd pełni obowiązki zarówno ninja, mentora, jak i opiekuna klasztoru. Bohaterowie zatrzymują kolejne fuzjowstrząsy, ale jest ich coraz więcej. Badania Nii prowadzą ich do świątyni i trzech smoczych rdzeni, które mogą na dobre powstrzymać wstrząsy. Tymczasem Beatrix planuje zemstę i szykuje się do kradzieży smoczych rdzeni, aby później wykorzystać je jako broń. Ten opis nie jest niczym zaskakującym, już tak naprawdę od dawna wiedzieliśmy o tym, że ninja będą musieli znaleźć niejakie smocze rdzenie, które są kluczem do rozwiązania fuzjowstrząsów, a być może nawet do poznania nowych informacji na temat samej fuzji. W ostatnim teaserze po raz pierwszy zobaczyliśmy, jak będą wyglądały one w serialu i teraz bardzo ciekawi mnie to, jak Beatrix będzie chciała wykorzystać je jako broń do zemszczenia się na ninja. Przejdźmy w każdym razie do odcinka dwunastego, bo ten wydaje się być o wiele ciekawszy. Odcinek dwunasty. Morskie gangi. Ninja dzielą się na trzy drużyny, aby odnaleźć smocze rdzenie, które zakończą fuzjowstrząsy. Nia łączy się w parę z Sorą, a Kai z Wildfire, zaś Lloyd i Arin ruszają razem na perlę przeznaczenia. Niestety w wyniku niefortunnego wypadku wpadają do morza. Aby naprawić statek, ninja muszą odzyskać pływającą wioskę z rąk morskiego gangu i ich potwornego kraba, ale sytuacja nie jest taka łatwa, jak się wydaje. Tak więc ninja podzielą się na trzy zespoły, aby sprawniej szło im szukanie smoczych rdzeni i będzie to drużynowy podział na nie jeden, a oczywiście kilka odcinków. Bardzo lubię takie zabiegi, bo naprawdę dobrze ogląda się historię podzieloną na kilka perspektyw. Stąd też możemy się domyślić, że pierwszy zespół, czyli Nia i Sora, jako pierwszy spotkają się z Kolem, bo widzimy ich głowy na tym ujęciu. Drugi zespół, Kai i Wildfire, prawdopodobnie zejdą gdzieś pod ziemię i jak widzimy w tej scenie, odnajdą tam jeden z rdzeni. Lloyd i Arin zaś wezmą perłę i rozbiją się na morzu. Śpieszmy się kochać perły przeznaczenia, bo tak szybko odchodzą. Nowa perła wystartowała na początku sezonu i już w dwunastym odcinku legnie w gruzach. Oczywiście po opisie możemy wnioskować, że ninja dadzą radę ją naprawić, ale no, tradycja jest zachowana. Pierwsza awaria nowej perły, możemy być dumni. Szczerze to myślę, że twórcy mają już do niej takie żartobliwe podejście i w każdym możliwym sezonie starają się ją zniszczyć, no bo czemu nie? W każdym razie, według opisu, Lloyd i Arin będą musieli uratować pływającą wioskę z rąk morskiego gangu i ich potwornego kraba. Na początku pomyślałem, Pływająca wioska? Czyżby chodziło o Styx? Być może, ale najpierw musimy rzucić okiem na to ujęcie z pierwszego teasera. Widzimy tutaj Merlopiana, który prawdopodobnie pochodzi właśnie z tego morskiego gangu, a w tle widzimy miasto położone na wodzie. Czy jest to Styx? No, nie za bardzo wygląda jak Styx, ale musimy mieć na uwadze fakt, że fuzja naprawdę mocno namieszała w świecie Ninjago. Zastanawia mnie jeszcze ten duży krab. Może krabuś z ósmego sezonu powróci? Kto wie? To już wszystko na dziś. Jak tylko pojawią się bardziej szczegółowe opisy kolejnych odcinków, to na pewno zrobię na ten temat film. Dlatego jeśli nie chcecie go przegapić, to pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę pod tym materiałem. Zachęcam Was także do odwiedzenia mojego Instagrama, Facebooka i TikToka, a teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia.